Moi drodzy, aby móc na naprawdę wiele sposobów bilansować nawożenie w asystencie N P K, wprowadziłem pewien podział, jeżeli chodzi o nawozy. Wprowadziłem też coś takiego, takie określenie, które nazywa się nawóz podstawowy N P K. O co w tym chodzi? Gdy otworzę sobie aplikację i otworzę sobie od razu gotowy moduł, klikam wybierz nawóz, to w tym momencie aplikacja pokazuje mi, uwaga, ułożone według określonego sposobu wszystkie nawozy mineralne, jakie są w Polsce dostępne. Jak to jest zrobione? Wchodząc w ten widok, widzę, że mam zaznaczone na zielono trzy klawisze N P K. Na liście znajdują się nawozy, ale uwaga, ułożone nie alfabetycznie, ale według składu od najmocniejszego. Mózg tej aplikacji działa w ten sposób, że w tym momencie sumuje łączną zawartość azotu, fosforu i potasu i w ten sposób, gdy potrzebuję nawozu, którym chcę zbilansować, po prostu azot, fosfor, potas, po prostu wchodzę i przeglądam. Jednocześnie pamiętam o tym, że mogę w tym momencie zrobić dwie rzeczy. Po pierwsze, mogę znaleźć nawóz po nazwie, bo wklikam sobie w lupę i na przykład piszę sobie kilka pierwszych literek z nazwy i proszę bardzo, wyświetla mi się. Mogę też zrobić taki numer, dodatkowo poza N P K zaznaczyć składnik, którego bym potrzebował, a więc szukam nawozu, który poza azotem, fosforem czy potasem tak naprawdę ma jeszcze, uwaga, chociażby magnez albo siarkę. A więc pamiętajcie, jeżeli chcecie nawóz, który ma azot, fosfor, potas, klikacie w ten moduł. Jeżeli zaś chcielibyście nawóz bogatszy, dokładacie sobie jeszcze, proszę bardzo, magnez, siarkę, kliknąłem i w tym momencie wiem, że mózg aplikacji tak zrobił, że mam pokazane i widoczne tylko nawozy, które zawierają w tym momencie aż pięć składników. Azot, fosfor, potas oraz również magnez i siarkę. A więc szybko, prosto, po to, żebyście to mieli, po to, żebyście mogli z tego skorzystać. Wybieracie sobie nawóz, klikacie i możecie działać dalej w obliczeniach.